Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy źródle. Było to około godziny szóstej. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody, a Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, aby zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o, gdybyś znała Boży dar i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, studnia jest głęboka, skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele oddawali, Jego czciciele oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię.
Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem dwa dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, niezwykle ważny fragment Ewangelii, bardzo bogaty, też długi. On jest rozbudowany. Bardzo was zachęcam, jeśli macie czas, a niedziela temu służy, żeby wziąć ten czwarty rozdział Ewangelii Jana dzisiaj i go pokontemplować i też słuchać, co Bóg tobie chce powiedzieć. Wiele tutaj jest różnych wątków. Mnie najpierw dotknęła kwestia żywej wody, ale ostatecznie później Pan Bóg mnie zaczął prowadzić w stronę tych pragnień, bo tu jest dużo o pragnieniu, prawda? I szczególnie jakoś, może także w kontekście tego, co było w zeszłą niedzielę, słyszę pragnienia Boga względem nas. I słuchajcie, w zeszłą niedzielę, pamiętacie, Bóg się objawił Abrahamowi, rozpoczyna się historia zbawienia, która polega na tym, że Bóg się objawia. Nie Abraham sobie coś wymyślił. Nie idzie za Bogiem, którego se stworzył, wykreował, co się dzieje na ziemi cały czas. Nawet katolicy sobie kreują Boga. Nie, my wierzymy w Boga, który się objawia. On się nam objawia, On się nam odsłania i On mówi o sobie. I Bóg się objawia Abrahamowi, każe mu gdzieś wyjść, zostawić wszystko, zostawić swój świat komfortowy dla niego, całkiem ułożony, bogaty, iść, ale składa mu niewiarygodne obietnice. Złożył mu obietnicę, że stanie się wielkim narodem, że będzie błogosławieństwem i tak dalej, i tak dalej. I Abraham usłuchał, uwierzył i poszedł. Dzisiaj, kochani, Pan Bóg też nam składa obietnicę. To jest jedna z najważniejszych obietnic, jakie Jezus nam przedstawia w Ewangeliach, a tych obietnic jest więcej.
Ale ta, ja ci dam takiej wody, że już nie będziesz pragnąć, a ona wytryśnie w tobie, będzie źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Jezus nam dzisiaj mówi, że chce nam dać taką wodę, która ugasi nasze najgłębsze pragnienia, ale co więcej, będzie stale bić w naszym życiu i sercu jako źródło ku życiu wiecznemu. Nie da się wejść do życia wiecznego bez tej wody, kochani. Ta woda jest nam potrzebna, żeby osiągnąć życie wieczne. Ale zobaczcie, że wszystko tak naprawdę zaczyna się od tego, że Pan Bóg objawia swoje pragnienia. Daj mi pić. To na pozór takie niewinne zagajenie wstrząsa tą kobietą. Żydzi, po pierwsze mężczyzna nie rozmawiał z kobietą, już na pewno nie z nieznajomą. Po drugie, ona była Samarytanką, a więc absolutnie heretyczką. Powie, on, Żydzi patrzyli na nich jak na sekciarzy. I wreszcie, a Jezus wie o tym, ona żyje, ona ma życie bardzo skomplikowane. Wiemy z Ewangelii, że tam jest związek za związkiem. I ostatni mężczyzna, szósty, z którym żyje, nie jest jej mężem. Więc życie ma bardzo niepoukładane moralnie. Jezus z nią rozmawia i zagaja rozmowę. On pierwszy. To już pokazuje, ona jest wstrząśnięta, jeszcze bardziej się jej oczy otworzą ze zdumienia, ona niewiele rozumie, tam jest, widzicie, narasta, jest cały proces wychowania, jeszcze bardziej się jej oczy otworzą, jak ona usłyszy, że Jezus daje jej wody takiej, że już nie będzie pragnąć. Ona z początku nie wie, o czym, o co chodzi, cały czas myśli o tej wodzie takiej zwykłej, która leci z kranu. <laughs> No ja ci dam takiej wody, że już nie będziesz pragnąć. I idzie dalej i w którymś momencie okazuje się, że Jezus zna jej życie, że zna jej poplątaną historię. No to w to już będzie zupełny taki przełom. Mówi, jesteś prorokiem. Później Jezus powie, i zobaczcie, Jezus bardzo rzadko, właściwie prawie w ogóle nie, nie mówi, że jest Mesjaszem. Zobaczcie, z tą kobietą grzeszną, zabiedzoną duchowo, moralnie, e, społecznie, ja jestem Mesjaszem. Ona mówi, wierzę.
Ale wszystko zaczyna się od tego, że Jezus mówi: daj mi pić, i wyraża swoje, też za tym, jak wiemy, kryją się pragnienia. Później w Ewangelii Jana, w siódmym rozdziale, Wielkie Święto, Jezus stanie do tłumu ludzi i będzie krzyczał. Powie donośnym głosem, czyli będzie chciał, żeby bardzo ludzie usłyszeli to, donośnym głosem. Jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. Strumienie wody żywej popłyną z jego serca, a mówił to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący z niego. Będzie to wykrzykiwał do tłumu w święto namiotów. Jeśli jesteś spragniony, przyjdź do mnie, z mojego serca płynie woda, która da ci szczęście. Później powie, moment kulminacyjny, kochani, będzie na krzyżu. Tam już Jezus nie będzie miał siły krzyczeć, ale wypowie to słowo, które jest niezwykle ważne, objawiające miłość Boga. Pragnę, pragnę. A czego Pan Bóg pragnie? Wody z octem? Oni mu podali wodę z octem. U Łukasza są te pragnienia, w Ewangelii Łukasza te pragnienia są bardzo ciekawie przez Pana Jezusa powiedziane. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię. Jakże pragnę, żeby on już zapłonął. I dalej mówi tak: chrzest mam przyjąć, jakiego, jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Dwa pragnienia Jezus ma. Chrzest pragnę przyjąć. Co to jest chrzest? Chrzest to jest Jego męka i śmierć. Czemu On tak pragnie śmierci? Czy to jest normalne? Chrystus jest sadomasochistą? Dlaczego On pragnie śmierci? Dlaczego pragnie złożyć ofiarę ze swojego życia? Bo jest grzech w naszym życiu. Bo jest śmierć w naszym życiu. I nie ta na końcu, jak będziemy mieć osiemdziesiąt, ta śmierć wchodzi już teraz w nasze życie. Za każdym razem, kiedy się od Boga odwracamy i szukamy spełnienia swoich pragnień poza Bogiem. Śmierć wchodzi w nasze życie, zawsze wchodzi śmierć. Po co Jezus umarł na krzyżu? Jeśli grzechy to jest, są fraszki jakiejś zabawy, to po co ta ofiara i ta męka i śmierć? Po co Jezus oddaje swoje życie?
Jest realna bieda w naszym życiu, naprawdę. Grzech, który nas zabija, który nas degeneruje, który zabija nasze sumienie, wprowadza nas w ciemność, powoduje różne choroby psychiczne, duchowe, ostatecznie także, także fizyczne, bo u źródeł tego wszystkiego, tej biedy jest grzech właśnie. I umrzemy w końcu. Pan Bóg nie stworzył śmierci, nie chciał, żebyśmy umierali. I Pan Bóg przychodzi, Jezus mówi, pragnę, kiedy zaczyna z tą Samarytanką rozmawiać, która jest pogrążona w ciemnościach biedy, grzechu. Życie ma puste, jest odrzucona, odrzucona od ludzi. Przychodzi wtedy do studni, kiedy nikogo nie ma, bo ludzie nie chcą się z nią spotykać. Uważają ją za przeklętą z wielu powodów. Jest odrzucona. Jezus jej nie odrzuca. Jezus nie odrzuca biednych i grzeszników, tylko przyszedł nas zbawić. Potrzebuje naszej zgody. Potrzebuje naszej otwartości. Potrzebuje, żebyśmy do Niego podeszli, żebyśmy tak, jak ta kobieta, zaczęli z Nim rozmawiać i odsłaniali swoje serce i stawali przed Nim w prawdzie. Ona w którymś momencie, tego dzisiaj nie słyszeliśmy, nie mam męża, przyzna się do wszystkiego, wyspowiada się Panu Jezusowi. Potrzebna Jezusowi jest wiara, żeby mógł spełniać swoje obietnice. Pan Jezus wiele nam obietnic złożył. Ja wam dam pokój, którego wam świat nie da. Tyle w nas jest niepokoju, tyle w nas biedy, zestresowania, zner... Ja ci dam pokój, którego ci świat nie da. Chcę, żebyście mieli radość, żeby radość wasza była pełna. To są inne słowa, które Jezus przed śmiercią powie. Ale żeby to mogło być naszym udziałem, to jest potrzebna nasza wiara. Ale to wiara to nie o to chodzi, że ja mówię, wierzę, że Ty jesteś, tylko to jest przylgnięcie osobowe. Trzeba się przytulić do Jezusa. Trzeba do Niego podejść. Trzeba się odsłonić przed Nim, jak ta Samarytanka. Trzeba otworzyć przed Nim serce. Papież Benedykt szesnasty, idąc za świętym Augustynem, komentując tę Ewangelię, mówił, że Bóg jest spragniony naszej wiary i miłości. Chce, abyśmy w Nim znaleźli źródło prawdziwego szczęścia. I mówi dalej papież w świętej pamięci, każdemu z nas wierzących grozi niebezpieczeństwo, że jego religijność nie będzie autentyczna.
Że nie w Bogu będzie szukał zaspokojenia swoich najgłębszych pragnień serca, że będzie traktował Pana Boga w taki sposób, jakby to On miał służyć naszym planom i pragnieniom. Jezus pragnie naszej wiary, ale po to, czyli naszej otwartości i tego, żebyśmy do Niego podeszli, żeby nas mógł, żeby mógł w nas działać, żeby w swoim miłosierdziu mógł uwalniać nas od zła i wypełniać żywą wodą Ducha Świętego. Niedawno przez świętą siostrę Faustynę Pan Jezus całemu światu przypomniał swoje najgłębsze pragnienia. Kochani, to co ja teraz mówię, to nie jest moja jakaś interpretacja, tylko ja sobie tam wyczytuję duchowo. Ale Jezus, słuchajcie, wprost to mówi. I przypomina światu przez siostrę Faustynę, czego On pragnie. Pragnę, czytamy w dzienniczku sześć osiem siedem, pragnę, aby cały świat poznał moje miłosierdzie. W innym miejscu powiedz ludziom, aby nie stawiali tamy mojemu miłosierdziu we własnym sercu, które tak bardzo pragnie w nich działać. Pracuje moje miłosierdzie we wszystkich sercach, które mu otworzą drzwi. Tak grzesznik, jak i sprawiedliwy potrzebuje mojego miłosierdzia. Nawrócenie i wytrwanie jest łaską mojego miłosierdzia. Mógłbym wam cytować dalej wiele rzeczy. Jest takie jedno zdanie, które jest absolutnie mocne do całej ludzkości. Dotąd człowiek nie znajdzie uspokojenia, dopóki nie spocznie w moim miłosierdziu. A jak mogę spocząć w Bożym miłosierdziu? Jak się mogę otworzyć na Boże miłosierdzie? Jezus mówi, nie stawiajcie tamy mojemu działaniu w miłosierdziu. Przez wiarę i ufność. Otworzyłem serce swe jako źródło miłosierdzia. Niech wszystkie dusze czerpią z niego życie. Łaski z mojego miłosierdzia czerpie się jednym naczyniem, a jest nim ufność. Dzisiaj nas Słowo Boże bardzo podprowadza. Jezus przed nami odsłania swoje serce, mówi swoje pragnienie. Pragnę, Tobie dać życie. Pragnę zapewnić Ci szczęście. Już tutaj na ziemi możesz tego doświadczyć. Pragnę, żebyś sensownie żył. Pragnę wypełniać Twoje serce moimi łaskami, moimi skarbami. Potrzebuję tylko z Twojej strony ufności i wiary, która do mnie podejdzie. A wyleję na Ciebie, nie tylko Ci zabiorę grzechy, ale napełnię Cię Duchem Świętym. I na koniec piękny tekst świętego Grzegorza z Synaju. Ten, kto posiadł Ducha Świętego oraz został przez Niego oczyszczony i ogrzany, ten oddycha życiem Bożym. Jeżeli przyjmiemy Ducha Świętego i pozwolimy Mu oczyścić nasze serce i rozgrzać Bożą miłością, wtedy już tutaj na ziemi oddychamy życiem Bożym. I tego Jezus pragnie dla nas. Amen.